Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. W ostatnim Justa animuje wspominałam Wam o moich ulubionych postaciach, troszeczkę o tworzeniu pierwszej animacji na komputerze, a dzisiaj dla odmiany przedstawię Wam kilka bohaterów z polskiej animacji, których też warto znać, a także zajmiemy się zupełnie inną animacją. Bo przypomnijmy sobie raz jeszcze o animacji klasycznej. O animacji, która nie była wykonywana na komputerze, ale odręcznie. Przygotowując materiał do tego odcinka z cyklu Justa animuje, poszukałam kilka fotografii, jakie wykonałam na wycieczce w studiu animacji w Bielsku Białej. Przy okazji moich refleksji będą one pokazywane. Dobrze, to może na początek, jak trochę tradycyjnie w poprzednim odcinku, przypomnimy sobie, jakich mamy najbardziej znanych bohaterów. Ze studium w Bielsku Białej niewątpliwie związana jest postać Bolka i Lolka, czyli dwóch chłopców, jeden niższy, drugi wyższy. Filmy z Bolkiem i Lolkiem były inspirowane po prostu dziećmi twórców tych postaci, zwłaszcza wnukami jednego z autorów postaci. Inspiracją do powstania przygód Bolka i Lolka były przygody właściwie dzieci twórców od, od tej animacji. Gdybym miała przyjrzeć się dokładnie tym filmom, to warto zwrócić uwagę, że jest to serial popularny w latach osiemdziesiątych, ale pierwsze odcinki były realizowane już nieco wcześniej i trwały one tak do dziesięciu minut. Na początku serial o Bolku i Lolku był tak zwanym kinem niemym, to znaczy bohaterowie pokazywali sobie gestami jakieś po prostu rzeczy związane z akcją, ewentualnie się uśmiechali, do widza śmiali, ale nie było tam po prostu takich typowych dialogów. I nie będę ukrywać, że to mnie troszeczkę zrażało do tej animacji. Jednym jednak z moich ulubionych y, historii z Bolkiem i Lolkiem są już filmy pełnometrażowe, gdzie na przykład mamy stylistykę nawiązującą do Dzikiego Zachodu lub do podróży dookoła świata. Na takim małym plakaciku przypominającym kształtem linijkę będziecie mieli tak jakby narysowaną kliszę filmową, gdzie są przedstawione najbardziej znane kadry z filmów z Bielska Białych. Między innymi jest tam Bolek i Lolek na Dzikim Zachodzie. Inną ciekawą animacją ze studia w Bielsku Białej jest niewątpliwie przygoda pewnego kucharza i smoka wawelskiego, czyli porwanie Baltazara Gąbki.
Mamy tam też charakterystycznego szpiega o imieniu Don Pedro. Ta animacja w przeciwieństwie do Bolka i Lolka posiadała już dialogi i była też rysowana w sposób tradycyjny. A co to znaczy w sposób tradycyjny animowane postacie? Przypomnę Wam, akurat na moich zdjęciach z Bielska Białej trafiło mi się takie zdjęcie. Jest to właśnie stół montażowy, gdzie były tworzone animacje, czyli mamy ogromny stół za szkłem, taki blat, na którym się dawało ilustracje. Potem nakładało się bohaterów rysowanych na przezroczystej folii, a u góry znajduje się kamera, która właściwie taki aparat do zdjęć podklatkowych, który właśnie umożliwiał robienie fotografii na taśmie już każdego ruchu bohatera na tym tle, czyli, czyli naszych stop klatek. To jest, nie wiem czy kamera uchwyci mój aparat, ale to jest właśnie taka prawdziwa taśma filmowa. To akurat nie jest film animowany, tylko o trochę inne dzieło. Na czymś takim były wtedy wyświetlane stare filmy. Nie na żadnych płytach, nie na żadnych dyskietkach, ani na dyskach przenośnych, tylko właśnie na takich kliszach filmowych. Jeśli mówimy o tradycyjnej animacji w studiu Bielsko-Białej, ale także w niektórych przypadku w studiu Semafor, gdzie na przykład powstawały przygody kota Filemona, mówimy tutaj o ilustracjach, które były ręcznie kolorowane. Na kolejnych zdjęciach macie takie fotografie z farbami. Akurat to też jest zdjęcie z wycieczki ze studia w Bielsku-Białej, gdzie mamy przeróżne pokazane, że jeden kolor, na przykład różowy, mógł być w kilkunastu odcieniach. Każdy kolor miał przyporządkowaną liczbę, żeby było łatwiej przy kolorowaniu na tych taśmach przezroczystych postaci. Nie było tam żadnego wirtualnego pędzla, wirtualnej, wirtualnego kubka z farbą. Trzeba było po prostu, tak jak my na lekcji plastyki malowaliśmy farbami plakatowymi czy innymi farbkami obrazek, tak trzeba było wykonać wiele tysięcy czasami obrazków na, na takim przezroczystym tle. Czyli wcześniej Wam pokazywałam stół montażowy, teraz macie tutaj oczywiście farby. Ja gdybym miała malować na takich przezroczystych foliach postacie właśnie tymi różnymi kolorami, właśnie odcieniami różu, pomarańczowego, koloru czerwonego, to nie wiem, czy bym w końcu, koniec końców nie pomyliła się z kolejnością dawania konkretnego odcienia na każdą folię. Więc to, w jaki sposób były kolorowane postacie, jest bardzo ważne. Myślę, że ja bym się o wiele lepiej odnalazła na tym stanowisku. Tutaj mam kolejną kolejne miejsce. Jest to pulpit rysownika, gdzie mamy właśnie u góry także tablicę ze szkicami. Mamy tam coś takiego charakterystycznego ludzika. Pokażę Wam coś.
Tak, właśnie takiego charakterystycznego ludzika, no i ten ludzik przydaje się, jak mamy wymyślić jakiś ruch postaci. Jeśli jesteśmy w animacji klasycznej, to jak na przykład mamy siedzącego bohatera, no to ten bohater stopniowo, jedna klatka, prawda? Kolejna, dopiero potem kolejna stopniowo się podnosi. Może się równie, może się również na przykład pokazywać, że głowa w dół, że bohater się stopniowo nachyla nad czymś oczywiście. Ale o tym, o czym ja teraz już troszeczkę napomniałam, to będzie w kolejnych moich Justa Animuje, bo mam zamiar ogłosić taki nieoficjalny tydzień rysownika. To znaczy w każdego dnia o godzinie szesnastej, tak jak teraz emitowany jest ten odcinek Justa Animuje, będę Wam przybliżała każdą metodę związaną z tworzeniem filmów rysunkowych, takich klasycznych. Co prawda ja będę rysować na komputerze, ale będzie to tradycyjna animacja rysunkowa. Witam Was ponownie. Niestety upały pokonały mój aparat i koniec końców nagrywam Wam kontynuację pewnego ujęcia, więc wracamy. Wspominałam Wam o tym, że tutaj mamy stół rysownika, gdzie ja najchętniej sobie bym siedziała i rysowała fazę ruchu różnych bohaterów. Stół rysownika to oczywiście biurko przystosowane do rysowania dużej ilości odręcznych obrazków. Kiedyś w studiu w Bielsku, jak i w innych studiach, jak na przykład Studio Miniatur Filmowych Semafor z Łodzi, trzeba było wykonać masę podobnych obrazków, potem je przenieść na przezroczyste folie. Dzisiaj dzięki zastosowaniu programów komputerowych, jak to jest na przykład w studiu w Bielsku, można te zeskanowane, można te szkice rysunków przenieść już do programu do tworzenia animacji i tam w tym programie kolorować naszych bohaterów. Tak między innymi powstaje nowy serial tego studia, nazywa się Kuba i Śruba. Niektórzy mówią, że jest to taka kontynuacja Bolka i Lolka. Mamy tam też dwóch chłopców, jeden taki w okularach jak ja jakby, a drugi jest taki rudzielec bardziej przebojowy, to jest Śruba, a Kuba to jest ten młodszy brat. Więc zachęcam Was do śledzenia losów Kuby i Śruby, bo mamy tam dużo żartów, mamy tam dialogi także. Z nowych polskich animacji mamy też animacje już realizowane przez indywidualnych twórców, na przykład cykl bajki Baśnie Polskie był utworzony przez Anielę Lubieniecką i Andrzeja Kukułę między innymi. Fantastycznych animatorów, z którymi miałam przyjemność Pracować przy jednym projekcie od Fundacji Wygrajmy Razem, gdzie robiliśmy różne edycje warsztatów stworzenia filmów animowanych dla dzieci i młodzieży, a także dla dorosłych osób z niepełnosprawnościami. Finałowym etapem tych jednych z tych edycji tego projektu była na przykład wycieczka właśnie do studia animacji w Bielsku Białej, gdzie mogliśmy wszyscy przekonać się, jak to kiedyś robiono te nasze ukochane filmy rysunkowe. Dla takiego maniaka filmów rysunkowych jak ja to oczywiście była nie lada frajda. Kiedy mówimy o animacji polskiej, to też warto wspomnieć o naszej oczywiście animacji kukieł-, o naszej animacji kukiełkowej. Pamiętacie odcinek o misiach? Wspominałam tam, że naszą mocną stroną są właśnie animowane misie. Próbowałam je wtedy rysować, misia Kolargola czy misie. I był tam taki jeden misio rysowany w animacji tradycyjnej, bodajże też, bodajże też właśnie od studia Semafor. Miś Kudłatek, jakoś tak się nazywał ten bohater. Ale oczywiście studio Semafor z Łodzi to nie tylko misie. Mam tutaj dla Was właśnie na tym filmiku takie szybkie również ujęcia z oficjalnych profili na YouTube różnych polskich studiów filmów rysunkowych, od właśnie Bielska Białej, gdzie możecie poznać także nowych bohaterów, po takie bardziej właśnie klasyczne animacje, takie bardziej ku pamięci, jak na przykład właśnie filmy od studia Semafor. Oczywiście w dobie epoki P R L-u, gdzie nasi bohaterowie, nasi animatorzy musieli męczyć się z takim zjawiskiem też opisanym w moich poprzednich filmach jak cenzura na ulicy Myśl, czyli Urząd Kontroli Widowisk i Publikacji, gdzie oczywiście cenzorzy sprawdzali, czy się coś zgadza z oficjalną narracją według pewnej partii, czy nie. I wobec tego pamiętam, że też była taka anegdotka dotycząca misia Uszatka, że miał być tam bohater, bodajże króliczek, przyjaciel Uszatka, nowa postać, ale koniec końców ta postać musiała wylecieć z serialu, bo za bardzo przypominała jednego działacza partyjnego. Czy to prawda, czy nieprawda, ale były to tylko przykłady tego, jak władza po prostu mieszała w tworzeniu tych filmów rysunkowych, które miały być nie tylko sztuką, ale także miały przynosić jakieś treści dydaktyczne.
Innymi słowy, no, trzeba było znaleźć jakieś rozsądne wytłumaczenie, dlaczego polski film animowany powinien w ogóle istnieć. Wydawałoby się, że problem przestanie istnieć w latach dziewięćdziesiątych po transformacji systemowej. Jakże mylne wrażenie. Wiele naszych studiów animacji niestety zaczęło mieć poważne problemy i w efekcie jednym z studiów, które do dziś chyba najbardziej prężnie działa, tych starszych studiów, bo oczywiście potem pojawiły się nowe studia animacji, jest właśnie nasze studio w Bielsku Białej, gdzie ja tutaj prezentowałam Wam fotografię z pracowni w tym studiu. Studio jest oczywiście podzielone na część muzealną, jak i na część, która jest jakby także do dziś używana jako po prostu studio filmów rysunkowych. Właśnie ta część, gdzie między innymi mamy komputery i po prostu gdzie animatorzy pewnie mogą przenosić swoje projekty do, do tych właśnie aplikacji, do animacji. Jednak muszę Wam powiedzieć coś bardzo smutnego, mianowicie, że pomimo, że technologia wydawałaby się bardziej przyjazna, że pozwala na szybsze tworzenie nowych animacji, wcale nie powstaje dużo naszych nowych filmów rysunkowych. Mogłabym na palcach dłoni wyliczyć po prostu kilkanaście produkcji pełnometrażowych, w tym na przykład produkcję, którą, z którą walczyli twórcy przez szesnaście lat, żeby w końcu ją zobaczyć, czyli na przykład Złote Krople. Nie przepadam za tytułem Jak uratować mamę, wolę Złote Krople, tak jak miał być w pierwowzorze. Ale to jest tylko jeden z tych dowodów na to, że po prostu polska animacja nie ma się za dobrze. Nie mamy już powszechnie produkowanej w dużej ilościach różnych tytułów filmów seryjnych, czyli seriali, jak był na przykład właśnie Trzy Misie, Kolargol w latach osiemdziesiątych. Jak było kilka sezonów, byśmy powiedzieli Bolka i Lolka, a to, że ja akurat bardziej wolę dźwiękowe animacje, to nieważne w tym przypadku, po prostu tego nie ma. Bardzo dużo nowych twórców animacji jest osobami indywidualnymi i tworzą swoje projekty i zamieszczają w internecie. Pamiętacie mój vlog o YouTubie i telewizji? Tam padło choćby takie właśnie stwierdzenie, że właśnie czy warto tworzyć dla telewizji obecnie, czy jednak warto dla internetu. Sprawdźcie sami albo napiszcie, co o tym sądzicie. Oczywiście, kiedy mówię o polskiej animacji, to też warto wspomnieć o nowych studiach, na przykład właśnie studio pana Bagińskiego, czyli autora Katedry, na przykład te nowe studia odpowiedzialne za filmy rysunkowe dla osób dorosłych. To są przede wszystkim projekty tworzone przez indywidualnych twórców. Te studia, tak nazywam studia, a mam tutaj na myśli przede wszystkim projekty indywidualne.
<laughs> Żartobliwie można powiedzieć, że A B C Arte to też jakiś w pewnym sensie studio animacji w Sosnowcu w tym przypadku, ale oczywiście to jest jeden wielki w moim przypadku żart. Oczywiście, kiedy mówimy o polskich filmach rysunkowych, warto też przypomnieć, że dzięki temu, że mamy nowe technologie, to właśnie jest możliwość powstawania dużo nowych inicjatyw. Jednak mi jest żal tego, że nie mamy takich studiów jak na przykład w przypadku Japonii, które trwały właśnie od wielu lat, gdzie mamy kilkanaście studiów do animacji, gdzie i dzięki temu mogą powstawać naprawdę dużo nowych serii albo dużo nowych filmów rysunkowych. Uważam, że to gdyby znów nastała taka era, powiedzmy, renesansu polskiej animacji, to bardzo dużo moglibyśmy zyskać. W tych niepewnych do końca czasach wydawałoby się, że powinniśmy postawić na polskich twórców, ale pomimo tych wszystkich politycznych problemów z cenzurą chociażby, jednak to jednak trzeba przyznać, że dawni twórcy nie mieli aż takiej konkurencji. Polskie animacje zajmowały większość czasu antenowego. Dziś jest zupełnie inaczej. To polska animacja musi się bić z twórcami z różnych innych krajów i z jednej strony to wspaniale, że my jako właśnie tutaj mamy możliwość oglądania dzieł przeróżnych, z różnych końców świata. Możemy się uczyć od przeróżnych autorów, możemy się z pewnymi autorami zgadzać lub nie. Jednak to, że nadeszły zmiany, wydawałoby się, że ku lepszemu nadejdą, no bo co może być gorszego od reżimu politycznego, tak, który więził nas za żelazną kurtyną. Okazało się, że wraz z wolnością dla nowych twórców przyszły nowe wyzwania i niestety tu akurat uważam, że jest to kwestia po prostu niedopracowania pewnych rzeczy po stronie osób zajmujących się kulturą. Nie jest to wina tego, że się otworzyły granice, że teraz mamy rynek z wieloma tytułami. Są kraje, które owszem sprzyjają twórcom z zagranicy, ale także potrafią znaleźć miejsce w swoich ramówkach, w swojej telewizji, na, pol- na swoją własną twórczość narodową. Są kraje, w które oczywiście oprócz tego, że są, że mają, są kraje, które oczywiście oprócz tego, że mają swoje granice otwarte, umożliwiają mądrą politykę kulturalną, byśmy powiedzieli, w tym sensie, że umożliwiają na przykład szanse dla rodzimych Na, w tym na przykład, że dają szansę rodzimym twórcom. Ja uważam, że gdyby powstała na przykład jakaś taka internetowa wytwórnia filmów rysunkowych w Polsce, gromadząca po prostu twórców animacji z, Pol- z internetu choćby i pozwalająca tym twórcom na swoje pięć minut w na przykład programach tematycznych obecnych z nowymi polskimi animacjami, to byłaby szansa na rozpropagowanie kolejnych nowych tytułów w Polsce. I niech tu oczywiście widz zdecyduje, która animacja według niego powinna się utrzymać w ramówce, a, a która nie. Ale jakiś, moim zdaniem, pomysł na nasze polskie animacje być powinien. Mówię to oczywiście jako taki twórca, pasjonat, ale to oczywiście pozwoliłoby również na pewniejszą przyszłość dla tych twórców już bardziej doświadczonych, dla tych twórców związanych z naszymi dawnymi studiami animacji, którzy obecnie indywidualnie muszą bić się o swoje własne projekty. To tyle, jeśli chodzi o historię animacji, tak na szybko troszeczkę prześwietloną, przy okazji wspomnień mojej wycieczki do studia filmów rysunkowych w Bielsku-Białej. I przypominam, że nasze animacje także się, mamy animacje nie tylko oparte na ruchu postaci i muzyce, ale na przykład na dialogach. Ale przypominam Wam, jak to kiedyś opowiadałam już w starszych odcinkach z cyklu Justa animuje, że to nie jest taka prosta sprawa z tymi dialogami. Kiedy mamy masę programów, które a i owszem podpowiadają nam na przykład, jak tworzyć dialogi, jak, jak zajmować się tymi kłapami, podpowiedzi są w języku angielskim. A przypominam, że język polski i angielski to się w wymowie i przez długość zdań także paradoksalnie bardzo od siebie różnią. Pomimo że angielski jest językiem uniwersalnym, to jednak my posługujemy się językiem zupełnie innej rodziny językowej. Japończycy również posługują się językiem zupełnie innej rodziny językowej, bo oni sami wpadli, jak mogą bawić się w mimikę bohaterów, którzy mówią tak, a nie inaczej. Dla nas również przydałoby się zaprojektowanie postaci, wydawałoby się, że fajnie komponujących się z naszym sposobem mówienia. Jednak gadanie postaci, muzyka i inne takie ciekawostki to są tematy na jeszcze inne filmy z cyklu Justa animuje, a dzisiaj to był odcinek poświęcony pokrótce oczywiście historii animacji w Polsce na przykładzie moich ulubionych postaci. Wspominałam tam troszeczkę o studiach rysunkowych, tych najbardziej charakterystycznych dla nas, tych najbardziej rozpoznawalnych dla mnie i o twórcach, i, i bohaterach, i seriach, które są takie najbardziej rozpoznawalne. Ale Jest to początek, jak to mówię żartobliwie, tygodnia rysownika. Następne odcinki Justa Animuje będą poświęcone zagadnieniu animacji klasycznej. Będę Wam pokazywać dwanaście zasad związanych ze sztuką animacji rysunkowej. Animacji rysunkowej, czyli będziemy sobie omawiać, jak według rysowników ze studia Walta Disneya można wykonywać płynnie ruch animacji, czym są na przykład klatki kluczowe, czy i w ogóle czy zawsze postacie poruszają się prosto i, i tak dalej, i tak dalej. dwanaście zasad animacji. Będziemy o tym wszystkim opowiadać. I ten film to był taki mój zwiastun do tej miniserii w serii, taki mam pomysł, żeby jeszcze częściej Wam pokazywać materiały, które możecie oglądać dzięki temu, że nowe odcinki Justa Animują powstają w ramach programu stypendialnego Kultura w sieci od Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I w tym miesiącu jeszcze troszeczkę dużo rzeczy o animacjach poopowiadamy, ale ten tydzień będzie poświęcony przede wszystkim na klasyczne rysowanie. Dlatego właśnie Studio w Bielsku było przypominane i idziemy z tym koksem. Następnego dnia przekonacie się, jakie są pierwsze zasady opracowane przez Studio Walta Disneya, w kolejnych dniach kolejne zasady, a potem wrócimy do kolejnych elementów związanych z tworzeniem naszych animacji. Więc to tyle na razie. Dzięki za uwagę. Pa!